Buongiorno widzowie, z tej strony ja Plastuś. W dzisiejszym odcinku chciałem sobie sprawdzić taką możliwe, że ciekawą grę. Nazywa się Goal Battle, czyli taka, można powiedzieć, piłkarska wersja tego Clash Royale. I zobaczyłem ją u Saigonów, bo robili jakiś piłkarski odcinek dzisiaj. I pomyślałem, że może będzie ciekawa gra. Tylko nie potrafię w nią grać. I właśnie chyba przegrałem, albo nie? Może nie przegrałem? Opa? Opa? Siup. Udało mi się, strzeliłem gola, tylko ja nie jestem, czy ja teraz gram z normalnym człowiekiem, czy może z botem. Jak tu się atakuje? Ja go pobiłem? O, obroniłem jakoś. Siup. Siup. Nie. Zabrał mi. Zabrał mi gamoń. Defensę. Okej. Tak, zaatakowałem go chyba. Pas. Pas. Nie. Ukradł mi. Ukradł mi. Defensę. Udało się. Którym ja chodzę? Tym chodzę. Ale to jest dziwne. Którym ja tu trzymam? Nie. Ale ta gra jest głupia. O, zaatakowałem tam kogoś. Pas. Teraz, kurde. Wygrałem? Już koniec? Tak, wygrałem. Ale to są strasznie krótkie gry. Next. Jestem w top 10, nie wiem czy jakiejś lidze amatorów. Next match. O, wygrałem pierwszą grę. To chyba umiem grać. Jak chcecie, to mogę powiedzieć, zapraszajcie mnie do znajomych. Tutaj widzicie mój nick Plastus. A masz. Nie, ja jestem tamtym, co ja robię? Kurde. Gdzie jest piłka? A ja mam piłkę, <laughs> nie zauważyłem. Co to się tutaj dzieje? Pas. Dobrze. Shoot! Shoot! Łatwo, gol. Siup. Masz w mordę. Pas. Dobra. Siup. Dawaj piłkę, dawaj piłkę. Siup. Shoot będzie, shoot. Shoot! Drugi gol. Ale w tą grę jakieś same nubki grają.
Dawaj piłkę, lamusie. Nie. <laughs> Teraz piłka jest moja. Shoot, znaczy nie, shoot, pas, pas, pas. I shoot, shoot. Łatwo. Jedna sekunda została, już wygrałem 3-1. Już nie muszę nic robić. Co on zrobił? Oj, <laughs> i tak się nie zaliczyło. Dobra, łatwo. W piątym miejscu jestem. Za minutę i sekundę będę mieć do otworzenia jakąś skrzynkę. Next match. Ciekaw jestem, czy ja w ogóle gram teraz z prawdziwymi człowiekami. O, ten tu umie chyba grać. O nie, ej. Defensę, defensę, defensę. Zdefensowałem, dobrze. Siup, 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 siup. Dobrze, dobrze. Masz ten? I nie, nie. Dawaj piłkę. Gdzie jest piłka? On ma piłkę. Dawaj piłkę. Dawaj piłkę, frajerze. Dawaj piłkę. Moja piłka. Ej, to chyba jest prawdziwy człowiek. Dawaj piłkę. Dawaj piłkę. Zeswitchowałem przez przypadek. Dawaj. Jest. Moja piłka. Nie, dawaj piłkę. Dawaj mi tą piłkę. Okej. Dawaj piłkę. Którym ja idę? Tym idę teraz. Co jest remis? Remis. Skrzynkę mogę otworzyć. I co jest w tych skrzynkach? A, że mogę sobie ulepszać tych. To do domku idę. Sezony jakieś normalnie jak w Fortnite. Ile poziomów trzeba wbić? 30. Co on robi? O ty, parszywy gnoju. Nie ma tak łatwo. Masz skopa. Pas. I shot. Łatwo. Co mam zrobić? Nie wiem. Nic nie zrobiłem. No co? Dawaj piłkę. Dawaj piłkę. Moja piłka. Siup. Pas. Kurde. Pas. Aj. Pas. O ty gnojku. Śmierdzący. Dawaj mi tą piłkę.
Mam piłkę? Co ja zrobiłem? Czemu ja tak zrobiłem? Dobra, dobra. Shot. Uhu. 2-0. No co mam zrobić? To nie mam żadnych ciekawych emotek. Wow. Prawie mnie trafił chyba. No, i wygrałem 2-0. Łatwo. Next. Jestem już trzeci. Będę już jakimś pro playerem. Diabełka. Kurde, to już mnie atakuje tutaj. Up. Nie zauważyłem nawet, że mam piłkę. Mi się wydaje, że ja cały czas jakimiś botami gram. Dosłownie grać nie potrafi. Ja też nie potrafię grać. Ale on jest taki głupszy. Shoot! Co on za emotkę wysyła? O, zszutował mnie. Ale tak wygrałem 2-1, w 4 sekundy nic nie zrobi. Lamusek. Shoot! Trafiłem? Nie. Za mało czasu. Drugi jestem. Next match. To na górze, się pod jego nickiem w ogóle są chyba te ostatnie gry, czy wygrał, czy przegrał. Moja piłka. Pas, pas, pas. Shoot. Pas, pas, shoot, pas, pas, shoot, pas, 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 shoot. Dawał piłkę. O ty, Benedykcie. Pas. Pas. Shoot. No pierdnąć jeszcze, widzowie. Ech, cichacz był. Myślałem, że zaznacie. Co ja chciałem powiedzieć? Nieważne. Po prostu myślałem, żeby nie słychać, że pierłem. I będziecie mogli usłyszeć mojego pierda. O. Ale nie usłyszycie, bo puściłem cichacza. Opa.
Nie obroniłem. Co on wysyła? Naprawdę są po prostu jakieś boty. Shoot. Bronił. Shoot. Bronił. Obroniłem? Tak, obroniłem. Ale tak już koniec. Tu jeszcze za reklamę można sobie podwajać wszystko. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z tego, ale i tak pewnie będzie. Bo szczerze nawet mi się podoba ta gra. Dawaj piłkę. Bęcwale ty. Pas. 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 I shot. Łatwo. Pas. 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 I shot. Co zrobiłem? Nie wiem. Zamiast mu zabrać, klikałem obronę, a potem zamiast obrony klikałem, że mu zabrać. Nie umiem grać w tą grę. Pas. Oj, zabrał mi. Pas. Jest? Dasz. Znaczy nie dasz. Co ja mówię? Co on wysyła za emotki? Weźcie mi napiszcie, widzowie, czy są boty, czy są prawdziwi ludzie. Bo niektórzy, tu mi się wydaje, że grają troszkę jak ludzie, a niektórzy to po prostu jakieś zwykłe boty. A bo to 3 minuty, a nie 3, a nie 5 minut, a nie 5 godzin, chyba. No, to są 2 minuty chyba. Pokazuję 2 godziny. Nie, nie 2 godziny. A bo to 2 godziny, a to 5 minut, dobra. Co jest? Dosłownie mu to w głowę poleciało. Bronię to. Pas. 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 I shot. Ale mocno mu tam kopnął.
Pas. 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 Pas i shot. Łatwo, 2-0. Lamusku, ty. Ty kebabowy Turku. Nie, kto to ma? On ma piłkę. Zabrałem mu, czy nie? Tak, pas. I shoot. Obronił. O nie. Ty obraniaczu jeden. Ty broniący się Turku. Pas. A, i tak już koniec. Full time next. Dobra, wyjdę, bo tam jest coś. Co to? 400 monetek. Skrzynka. Ciekawe dzisiaj dużo tych 400 monetek. Następna skrzynka. O, nowy ten, Andres. Rzadki. Dobra. Może użyję tego Andresa. Tutaj użyć takiego zamiast Leo, bo kobiety to są słabe. Kobiety lepsze. Ten Dance to jest chyba szef tych wszystkich, był na środku. To jest szef, czy to nie jest szef? Nie wiem. Piszcie w komentarzach, jak mnie oglądacie. Ja jestem. Ej, jeśli ktoś dotrwał do tego momentu odcinka, niech napisze w komentarzu dupa mnie swędzi.